Szereg liczbowy. Definicja. Szeregiem liczbowym nazywamy każde wyrażenie w postaci a1 plus a2 plus a3 plus 3 kropki równa się epsilon n równa się 1 an, gdzie dla każdego n należącego do zbioru liczb naturalnych an należy do R, an enty wyraz szeregu. Definicja. Mówimy, że szereg epsilon n równy 1 an jest, podpunkt pierwszy, zbieżny, jeżeli limes n dąży do nieskończoności Sn równa się g należące do R. Wtedy epsilon n równe 1 an równa się g. Podpunkt drugi. Rozbieżny do plus minus nieskończoności. Jeżeli limes n dążący do nieskończoności Sn równa się plus minus nieskończoność. Wtedy epsilon n równe 1 an równa się plus minus nieskończoność. Rozbieżny, jeżeli limes n dążący do nieskończoności Sn nie istnieje. Twierdzenie o kombinacji liniowej szeregów zbieżnych. Jeżeli szeregi epsilon n równe 1 an i epsilon n równe 1 bn są zbieżne, to dla dowolnych liczb rzeczywistych alfa przecinek beta szereg dwukropek epsilon n równe 1 z nawiasu alfa razy an plus beta razy bn równa się alfa razy epsilon n równy 1 an plus beta razy epsilon bn. Kombinacja szeregów zbieżnych jest szeregiem zbieżnym. Twierdzenie. Warunek konieczny zbieżności szeregu liczbowego. Jeżeli szereg epsilon n równy 1 an jest zbieżny, to limes n dążący do nieskończoności an równa się 0, wtedy i tylko wtedy, jeżeli limes n dążący do nieskończoności an jest nierówny 0, to szereg epsilon n równy 1 an nie jest zbieżny, jest rozbieżny. Kryteria zbieżności szeregów liczbowych. 1. Kryterium całkowe. Jeżeli funkcja f jest nieujemna, nierosnąca w przedziale ostro n0, przecinek nieskończoność łagodny nawias i n0 należy do zbioru liczb naturalnych, to szereg epsilon n równy 1 f od n i całka od n0 do nieskończoności f od x dx są równocześnie zbieżne lub rozbieżne. Wniosek: szereg Dirichleta harmoniczny rzędu alfa, alfa większe od zera, epsilon n równy 1 z 1 przez n do potęgi alfa jest zbieżny tylko wtedy, gdy alfa jest większe od 1. 2. Kryterium porównawcze zbieżności szeregów. Niech 0 będzie mniejsze bądź równe od an, mniejsze bądź równe od bn, dla n większe bądź równe od n0, n0 należy do zbioru liczb naturalnych. Wtedy podpunkt pierwszy szereg epsilon n równe 1 an jest rozbieżny, wynika z tego, że szereg epsilon n równy 1 bn też jest rozbieżny. Podpunkt drugi epsilon n równe 1 bn jest zbieżny, wtedy szereg epsilon n1 an też jest zbieżny.
Kryterium ilorazowe. Niech an razy bn jest większe od zera dla n większy bądź równy n, n należy do zbioru liczb naturalnych. Jeżeli granica limes n dąży do nieskończoności an podzielić przez bn równa się kn należący do przedziału łagodne 0, przecinek nieskończoność łagodne, to szeregi epsilon n równe 1 an i epsilon n równe 1 bn są jednocześnie zbieżne lub rozbieżne. 4. Kryterium D'Alemberta oraz 5. Kryterium Cauchy'ego. Do D'Alemberta. Jeżeli limes n dążący do nieskończoności z modułu an plus 1 podzielić przez an równa się q, do kryterium Cauchy'ego, jeżeli limes n dążący do nieskończoności z pierwiastka n-tego stopnia modułu an równa się q, to wtedy podpunkt pierwszy q jest mniejsze od 1 wynika z tego, że szereg epsilon n równy 1 an jest zbieżny. Podpunkt drugi. 1 jest mniejszy od q, które jest mniejsze bądź równe od nieskończoności, z tego wynika, że szereg epsilon n równy 1 an jest rozbieżny. Q równa się 1, z tego wynika, że kryterium nie rozstrzyga takiego przypadku. Oba te kryteria nie posiadają żadnych warunków. 6. Kryterium Leibniza. Jeżeli ciąg an jest nierosnący i zbieżny do zera, to szereg naprzemienny epsilon n równy 1 minus 1 do potęgi n razy an jest zbieżny. Wnioski. Podpunkt pierwszy epsilon n równy 1 w nawiasie minus 1 do potęgi n razy 1 podzielić przez n do potęgi alfa, alfa większe od zera jest zbieżny. Podpunkt drugi epsilon n równy 1 minus 1 do potęgi n razy q do potęgi n jest zbieżny. 3. Jeżeli ciąg an jest nierosnący i zbieżny do zera, to każdy szereg naprzemienny epsilon n równa się 1 minus 1 do potęgi n plus k razy an dla k należącego do zbioru liczb całkowitych jest zbieżny. Definicja: szereg epsilon n równy 1 an jest zbieżny bezwzględnie, jeżeli szereg epsilon n równa się 1 z modułu an jest zbieżny. Jeżeli szereg epsilon n równy 1 an nie jest zbieżny bezwzględnie, ale jest zbieżny, to mówimy, że jest zbieżny warunkowo. Wniosek. Jeżeli szereg epsilon n równy 1 an jest zbieżny bezwzględnie, to jest zbieżny. Kryterium D'Alemberta i Cauchy'ego gwarantują zbieżność bezwzględną badanego szeregu. Szeregi potęgowe. Definicja. Szeregiem potęgowym nazywamy szereg epsilon n równy 0. Cn razy nawias x minus x0 do potęgi n, gdzie cn to jest ciąg liczbowy, a x0 należy do R. Cn współczynnik szeregu potęgowego, x0 środek szeregu potęgowego. Definicja. Promieniem duże R zbieżności szeregu potęgowego epsilon n0 cn razy nawias x minus x0 do potęgi n nazywamy granicę, o ile ona istnieje.
F równa się limes n dążący do nieskończoności z nawiasu Cn podzielić przez Cn plus 1. X odwrotnie niż w kryterium D'Alemberta. Lub R równa się limes n dążący do nieskończoności z 1 podzielić przez pierwiastek n tego stopnia moduł z Cn odwrotnie niż w kryterium Cauchy'ego. Definicja. Przedziałem zbieżności szeregu potęgowego epsilon n równy 0 Cn razy nawias x minus x0 do potęgi n jest zbiór wszystkich x należących do R, dla których szereg jest zbieżny. Twierdzenie Cauchy'ego-Hadamarda. Jeżeli promieniem zbieżności szeregu potęgowego epsilon n równe 0 Cn razy x minus x0 do potęgi n jest R duże, to podpunkt pierwszy. Dla każdego x należącego do przedziału otwarty x0 minus r przecinek x0 plus r otwarty szereg jest zbieżny bezwzględnie. Podpunkt drugi. Dla każdego x należącego do przedziału otwarty minus nieskończoność przecinek x0 minus r zamknąć nawias otwarty suma otwarty x0 plus r przecinek nieskończoność otwarty szereg jest rozbieżny. R równe 0 wynika, że przedział zbieżności to jest klamerka z x0, zamknąć klamerkę. R równa się nieskończoność. Przedział zbieżności liczby rzeczywiste. Funkcje wielozmiennych f dwukropek r do potęgi n tej strzałka r d należy do otoczenia r do potęgi n tej f od nawias x1, x2, x3, 3 kropki, xn równa się y należące do r. P w nawiasie p1, p2, 3 kropki, p3, przecinek Q nawias q1, q2, 3 kropki, przecinek qn. Odległość między punktami P i Q w R do n tej. Moduł z PQ równa się pierwiastek nawias Q1 minus P1 do drugiej plus nawias Q2 minus P2 do drugiej plus 3 kropki plus Qn minus Pn do drugiej. Otoczeniem punktu P należącego do R do n tej nazywamy zbiór wszystkich punktów Q należących do R do n tej, dla których PQ jest mniejsze od R, gdzie R jest większe od zera. Otoczenie to nawias P przecinek R. Sąsiedztwem punktu P należącego do R do n tej nazywamy zbiór S nawias P przecinek R równa się O przecinek P przecinek R minus logiczne klamerka P klamerka. Definicja. Niech funkcja f będzie określona przynajmniej w otoczeniu P r, gdzie p nawias x0, y0, przecinek r jest większe od 0. Pochodną cząstkową pierwszego rzędu funkcji f w punkcie P względem pierwszy punkt zmiennej x nazywamy granicą postaci E delta x dążącą do 0 na górze f z x0 plus delta x przecinek y0 z x0 przecinek y0, wszystko to podzielić przez delta x równa się limes z h dążącego do 0 ułamek f od x0 plus h przecinek y0 minus f od x0 przecinek y0 podzielić przez h równa się f prim x od p równa się delta f po delta x od p. Małe delta, taki zawijas. Podpunkt drugi zmiennej y nazywamy granicą postaci. Limes delta y dąży do zera, ułamek f x0 przecinek y0 plus delta y minus f od x0 y0 podzielić przez delta y równa się limes h dążące do zera, ułamek f x0 przecinek y0 plus h minus f od x0 przecinek y0 podzielić przez h równa się f prim y od p równa się delta f przez delta y od p. Wszystkie wzory i reguły różniczkowania są analogiczne jak dla funkcji jednej zmiennej. Twierdzenie Schwarza. Jeżeli pochodna delta do drugiej f podzielić przez delta x delta y i delta do drugiej f podzielić przez delta y delta x są ciągłe w punkcie P0, to są sobie równe. Twierdzenie o warunku koniecznym istnienia ekstremum funkcji dwóch zmiennych. Jeżeli funkcja f od x, y ma ekstremum lokalne w punkcie P0, x0, y0 i istnieją delta f podzielić przez delta x od P0 i delta f podzielić przez delta y od P0, to delta f podzielić przez delta x od P0 równa się 0, co równa się delta f podzielić przez delta y od P0. Wniosek: funkcja f od x, y w punkcie 0 p może mieć ekstremum lokalne w punkcie P0, jeżeli obie pochodne cząstkowe pierwszego rzędu w tym punkcie są równe 0, albo przynajmniej jedna z nich nie istnieje. Twierdzenie: warunek wystarczający istnienia ekstremum lokalnego funkcji dwóch zmiennych. Niech funkcja f od x, y ma pochodne cząstkowe pierwszego rzędu w każdym punkcie otoczenia od P0. Po pierwsze, jeżeli punkt 1 delta f podzielić przez delta x od P0 równa się 0 równa się delta f podzielić przez delta y. Drugi.
Hesjan h od P0 równa się moduł z pierwsza linijka delta do drugiej f podzielić przez delta x do drugiej od P0, delta do drugiej od f podzielić przez delta x delta y od P0, druga linijka delta do drugiej f podzielić przez delta y delta x od P0, delta do drugiej f podzielić przez delta y do drugiej od P0 równa się delta do drugiej f podzielić przez delta x do drugiej od P razy delta do drugiej f podzielić przez delta y do drugiej od P0 minus delta do drugiej od f podzielić przez delta x delta y razy delta do drugiej f podzielić przez delta y delta x od P0. Hesjan h od P0 większy od 0 to funkcja f ma ekstremum lokalne w punkcie P0 i jest to po pierwsze minimum lokalne, gdy delta do drugiej f podzielić przez delta x do drugiej od P0 jest większe od 0. W nawiasie delta do drugiej f podzielić przez delta y do drugiej od P0 jest większe od 0. Po drugie maksimum lokalne, gdy delta kwadrat f podzielić przez delta x kwadrat od P0 jest większe od 0. W nawiasie delta kwadrat f podzielić przez delta y kwadrat od p jest mniejsze od 0. Podpunkt drugi. Jeżeli 1 delta f przez delta x od P0 równa się 0, równa się delta f po delta y od P0. 2. Hesjan od P0 jest mniejszy od 0, tu funkcja nie ma ekstremum lokalnego w punkcie 0. Całka podwojona po prostokącie R równa się nawias kwadratowy a przecinek b, zamknąć nawias razy x, otworzyć nawias c przecinek d. R równa się suma k równego 1 r od k. RK ma wymiary delta xk razy x, delta yk. Dk równa się pierwiastek delta xk kwadrat plus delta yk kwadrat. Długość przekątnej prostokąta RK dla 1 mniejsze bądź równe k mniejsze bądź równe n. Rho od P równa się m max klamerka dk dwukropek 1 mniejsze bądź równe k mniejsze bądź równe n, zamknąć klamerkę. Średnica P oddziału P. XK z gwiazdką, przecinek YK z gwiazdką należy do RK, punkt pośredni podziału P dla 1 mniejsze bądź równe k mniejsze bądź równe n. Niech funkcja f od x, przecinek y będzie określona i ograniczona na prostokącie R. Suma całkowa funkcji f od x, Y odpowiadającej podziałowi P prostokąta R i punktom pośrednim xk z gwiazdką, yk z gwiazdką nazywamy liczbę epsilon k równy 1 z nawiasu xk z gwiazdką przecinek yk z gwiazdką razy delta xk razy delta yk. Przybliżona objętość prostopadłościanu krzywoliniowego o podstawie R ograniczonego powierzchnią z równa się f od x przecinek y. Całką podwojoną funkcji f od x przecinek y po prostokącie R nazywamy granicę limes rho od p dąży do zera epsilon k równy 1 f od xk z gwiazdką przecinek yk z gwiazdką razy delta xk razy delta yk. O ile ta granica jest właściwa i nie zależy od sposobu podziału prostokąta R ani od wyboru punktów pośrednich xk z gwiazdką, yk z gwiazdką. Twierdzenie pierwsze. Każda funkcja ciągła na prostokącie R jest na nim całkowalna. Twierdzenie drugie. Kombinacja liniowa. Jeżeli funkcja f od x, y i g x, y są ciągłe na prostokącie R oraz alfa, beta należą do rzeczywistych, to podwójna całka R z nawiasu alfa f od x, y plus beta g od x, y, zamknąć nawias, dx dy równa się alfa podwójna całka r f od x, y dx dy plus b podwójna całka r g od x, y dx dy. Twierdzenie trzecie. Jeżeli funkcja f od x, y jest ciągła na prostokącie R i R równa się R1 suma R2, gdzie R1, R2 są prostokątami o rozłącznych wnętrzach, to całka podwojona R f od x, y dx dy równa się całka podwojona R1 f od x, y dx dy plus całka podwojona R2 f od x, y dx dy. Twierdzenie czwarte o zmianie całki podwojonej na całki literowane. Jeżeli funkcja f od x, y jest ciągła na prostokącie R równym ostry nawias a, b ostry nawias razy x ostry nawias c, przecinek d ostry nawias, to całka podwojona r f od x, y dx równa się całka od a do b z nawiasu całka od c do d f od x, y dy zamknąć nawias dx równa się całka od a do b dx całka od c do d f od x, y dy.
Twierdzenie piąte o zmianie całki podwojonej na iloczyn całek pojedynczych. Jeżeli funkcja f x przecinek y jest funkcją ciągłą o rozdzielnych zmiennych, to znaczy f od x przecinek y równa się p od x razy g od y, gdzie p od x jest ciągła w AB i g od y jest ciągłe w c przecinek d, to całka podwojona f od x przecinek y dx dy równa się całka od a do b px dy razy całka od c do d g od y dy. Twierdzenie szóste o całce podwojonej na obszarze normalnym. Jeżeli obszar dx jest obszarem normalnym względem osi OX, to całka podwojona dx f od x przecinek y dx dy równa się całka od a do b dx całka gx hx f od x przecinek y dy. Jeżeli obszar dy jest obszarem normalnym względem osi OY, to całka podwojona dy f od x przecinek y dx dy równa się całka od c do d dy całka py gy f od x przecinek y dy. Jeżeli obszar d równa się d1 suma d2, gdzie d1, d2 są jakimiś obszarami normalnymi, to podwójna całka d f od x przecinek y dx równa się całka podwojona d1f od x przecinek y dx dy plus całka podwojona d2f od x przecinek y dx dy. Współrzędne biegunowe phi przecinek r, gdzie phi kąt między dodatnią półosią OX a promieniem wodzącym punktu P. Phi należy do ostro 0,2 pi łagodne. R odległość punktu P od początku układu. R większe od 0. Bardzo dziwne, dziwne. B dwukropek klamerka x równa się r cosinus phi, y równa się r sinus phi. Przekształcenia biegunowe. O współrzędnych biegunowych w całce podwójnej. Jeżeli obszar D jest obrazem obszaru delta normalnego we współrzędnych biegunowych, delta klamerka alfa jest mniejsze bądź równe phi, mniejsze bądź równe b, g od alfa jest mniejsze bądź równe r, mniejsze bądź równe h od phi oraz funkcja f jest ciągła w obszarze D, to całka podwójna d f od x, y, dx, dy równa się całka podwójna delta f od r cosinus phi przecinek r sinus phi razy r d phi dr. Geometryczne zastosowanie całki podwójnej. Po pierwsze, pole obszaru D to moduł D równa się całka podwójna D dx dy.
2. Objętość bryły ograniczonej powierzchniami z równa się f od x, y, z równa się g od x, y, f od x jest mniejsze bądź równe g od x, y. Dla x, y należące do D to modulus v równa się całka podwojona d, nawias g od x, y minus f od x, y, zamknąć nawias, dx dy.